Siema wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta Modyfikacji. W tym odcinku pokażę wam Enderman Mod V1.2.2, w którym to pokażę, jak oto wykorzystywać perły z Endermanów. Więc miłego. Dobra, jestem z powrotem. Nie wiem, dlaczego takie lagi. Przez moment był 1 FPS. Dobra, poczekajcie chwilkę. Oj, dobra, już. Okej. Pierwsze co zrobimy, zrobimy sobie, pokażę wam, jak wyegzekwować perły na Endermanach. Czyli zespawnujemy sobie Endermanów, przypuśćmy 15 i oni sobie niech tam robią co sobie chcą. Oni się spalą. O, jeden chyba ma ochotę na mnie zaatakować. O, zaatakował mnie. One się spalą za chwilę. Już jeden podniósł klocka. Zaraz zobaczymy. <clears throat> O, jak widzicie, teraz z Endermanów wypada coś więcej jak tylko Ender Pearl. Wypada również Ender Orb, który to będzie pokazany w tej modyfikacji. Ender Orb jest nam potrzebny do przetopienia sobie. Oczywiście palimy diamentami, dlatego może to być ciężkie. I przerabia nam się Ender Orb. Z tego wyjdzie nam Ender Ingot, czyli sztabka Enderu. I proszę bardzo, mamy Ender Ingot i z tego Enderu w crafting boxie możemy sobie zrobić blok Endermana. Wygląda on tak. I pierwsza ciekawostka, patyki z diamentów. Jeżeli chcemy sobie zrobić narzędzia z Endermana, stawiamy je odwrotnie niż normalne narzędzia. Oczywiście kilo stawiamy normalnie, ale jeżeli chcemy zrobić na przykład motykę, to widzicie. A, można postawić i z tej, i z tej strony. Dobra, czyli nie. Ok, mamy motykę. Mamy kilofa, zaraz. Mamy kilofa. Mamy łopatę. Mamy oczywiście, co tam jeszcze powinno być, siekierkę. Oczywiście miecz, tylko miecz inaczej się kraftuje, proszę zobaczyć. Tutaj i tu stawia się hop hop i mamy Ender Sword. Ten miecz ma bardzo dużą wytrzymałość oraz bardzo duże, duże obrażenia zadaje. Proszę zobaczyć, ja sobie zespawnuję na przykład 15 zombiaków. Oj, przepraszam.
O, i już się dzieje. Proszę zobaczyć. Wystarczy jedno machnięcie i zombie nie jest w stanie tego przeżyć. Wiecie co? Może zespawnuję spidera, żeby ście zobaczyli, że on nie pali się, tylko... Proszę bardzo, mamy pająków, oni się nie palą. I proszę zobaczyć. O, ten miecz zabiera 10 serduszek. I oczywiście pokażę wam pewną ciekawostkę. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale to tak na marginesie. Mają one straszną dużą wytrzymałość oraz zadają straszne duże obrażenia. Proszę zobaczyć, jak łopata szybko kopie i jaką ma wytrzymałość. Tak samo jest oczywiście z kilofem. Także chyba opłaca się nawet te diamenty troszeczkę zmarnować, żeby mieć takie oto narzędzia. Nie wiem osobiście, jakie zastosowanie mają mieć enderbloki. One jakoś chyba w celu ozdobnym są. Nie wiem, czy spawnują endermanów, czy nie. Zresztą zaraz się przekonamy. Wydaje mi się, że to jest tylko takie właśnie ozdobne, że z tego się nic nie spawnuje. Zresztą zaraz zobaczymy. Nie, nic nam się tutaj nie zespawnuje. No to na tyle w tej modyfikacji. Skomentujcie, subskrybujcie, żółty guzik. Kliknijcie fajne, motywuje mnie to do dalszej pracy. Jeżeli podobają wam się filmiki, to zapraszam do subskrybowania. Proszę zobaczcie, jaka walka z creeperami jest przyjemna, gdy ma się ten Ender Sword. O, widzę tam zombiego. Zaraz go pokaram. Tu jeszcze nasza lodówka z poprzedniego filmiku. I zaraz został zombie już ukarany za swoje czyny. Proszę bardzo. I zaraz ukaramy szkieleta. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. No i tak jak mówiłem, komentujcie, subskrybujcie, dobra, bla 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 bla. Na razie.